Czwartego sierpnia trzech muszkieterów ruszyło na łowisko gajdowe, stanowisko czwarte. Główny cel to podniesienie poprzeczki swojego rekordu życiowego, ponieważ łowisko słynie z bardzo dużych ryb, które są niesłychanie waleczne. Kilka słów o samym zbiorniku. Nad wodą znajduje się dziesięć stanowisk z komfortowym dostępem do brzegu. Przy wszystkich stanowiskach wybudowano wygodne drewniane domki, które są w pełni wyposażone. Łowisko gajdowe to ośmiu i pół hektarowa woda, która dzięki swojej różnorodności ukształtowania terenu usatysfakcjonuje każdego karpiarza. Głębokość zbiornika kształtuje się od osiemdziesięciu centymetrów w przepięknej, mocno przyrośniętej trzcinami zatoce do dwóch i pół metra po drugiej stronie zbiornika w okolicach dwóch mnichów. We wspomnianej wcześniej zatoce, a raczej jej porośniętej i niedostępnej części znajdują się źródła, które dostarczają do zbiornika czystą i świeżą wodę przez cały rok. Niewątpliwego uroku dodają wodzie dwie wyspy, które oprócz walorów wizualnych uatrakcyjniają zbiornik pod kątem dobrych miejscówek. Dno łowiska jest miękkie, ale nie pozbawione blatów z twardszymi częściami.
Na łowisku zameldowaliśmy się o godzinie dwunastej. Przygotowanie stanowisk poszło wyjątkowo sprawnie, dzięki pełnej organizacji ekipy. Wytypowaliśmy stanowisko numer cztery, mając dostęp do płytszej części, czyli do zatoki znajdującej się po lewej stronie, jak i do centralnej, czyli do wyspy. Do każdego stanowiska przynależą dwa wygodne pomosty, które bardzo ułatwiają pracę. Kolejnym etapem było przygotowanie mieszanki zanętowej. Na łowisku można kupić pakiet ziaren do nęcenia, który jest przygotowany przez opiekunów. Dozwolony również jest pelet oraz wszelkiego rodzaju kulki zanętowe. Do godziny czternastej wszystkie zestawy zostały położone we wcześniej wytypowanych miejscach z wykorzystaniem łódki zdalnie sterowanej. Wyjazd był testem dla nowych w rodzinie wędzisk dziesięciostopowych Shimano T X dwa. Dwie zostały uzupełnione popularnymi kołowrotkami Okuma C B sześćdziesiąt, ostatni zaś Daiwa Emblem czterdzieści pięć S C W, na których jest nawinięta żyłka ProLogic Density w kolorze brązowym o średnicy trzydziestu pięciu setnych milimetra. Całość spoczęła na tripodzie od J R C w wersji Carbon z zainstalowanymi sygnalizatorami Tandem Baits Icon M plus.
Przez pierwsze dwa dni naszej zasiadki niewiele się działo, ale to ze względu na wysoką temperaturę powietrza. Słupek rtęci pokazywał aż trzydzieści sześć stopni Celsjusza. Tego dnia zameldował się tylko jaź, ważył około dwóch kilo. Skusił się na kulkę tonącą w aromacie punkt G. Dopiero trzeciego dnia sytuacja zaczynała się zmieniać. Udało się wypracować pierwsze karpie. Ich waga nie była duża, oscylowała między siedem a dwanaście kilo. Sukcesywnie przewoziliśmy zestawy, dwa razy dziennie, cierpliwie czekając na większą aktywność ryb. Cały czas szukaliśmy odpowiedniej przynęty. Używaliśmy kulek tonących, popków, jak i również waftersów. Samo przygotowanie miksu zanętowego jest proste. Postawiliśmy na klasykę, czyli kilka łyżek kukurydzy oraz peletu. Do tego garść kulek. Nie chcemy przekarmić ryb, na łowisku jest duża presja, więc nęcimy małą ilością, ale punktowo. Trzeciego dnia nastąpiło załamanie pogody, które zdecydowanie pozytywnie wpłynęło na żerowanie karpia. Pojawiły się pierwsze spławy. Podczas deszczu nastąpiło kolejne branie. Ryba zrobiła trochę zamieszania w naszych zestawach. Całe szczęście dzięki naszej współpracy udało się wszystko rozplątać, a sam karp wylądował w macie. Również pokusił się na kulkę piętnaście milimetrów punkt G. Gdy przestał padać deszcz, woda zrobiła się spokojna. Natomiast ryby nadal żerowały. Na macie melduje się kolejny karp. Waga podobna, w granicach dziesięciu kilo. Nastał wieczór, nadeszła ostatnia noc. Noc cudów. O godzinie trzeciej budzi nas dźwięk sygnalizatorów. Na macie melduje się kolejny karp. Waga wskazuje czternaście kilo. Po zaledwie trzydziestu minutach podobna sytuacja. Kolejne branie. Ryba odjechała. Stanowczo i pewnie. Niestety po chwili spinka. Ryba stracona.
Samo holowanie ryby początkowo nie wskazywało, że będzie to duży okaz, ale w momencie położenia jej na macie było jasne, że mamy P B. Karp ważył osiemnaście sto. Jasno stwierdziliśmy, że zdjęcia należy zrobić rano, dlatego ryba trafiła do slinga. Ta zasiadka nauczyła nas, że warto być cierpliwym do końca, nie warto poddawać się. Większość ryb została złowiona na kulki tonące, P E G siedemdziesiąt dwa oraz Cezar. Rano zostało tylko pakowanie oraz powrót do domu. Jesteśmy pewni, że ponownie wrócimy na łowisko gajdowe, ale tylko w okresie jesiennym.